Witajcie, ja jestem Adrian, a to jest mój już czwarty vlog, PoVlogujmy z Adim. Tak, e, tak, parę dni nie było odcinków, mm, ale od jutra będą, mam nadzieję. No. E, bo też mam naukę, też mam szkołę, więc nie pasuje mi tak w ogóle. Tak naprawdę to już jest dwudziesta druga czterdzieści, więc to nagrywam w miarę późno. E, o dwudziestej trzeciej, możliwe, że to wrzucę, a zależy. I, I mam dla was informację. Dziękuję wam za siedmiu widzów i czterysta czterdzieści trzy wyświetlenia. No. Jakby to opisać? Dla innego to, to nic praktycznie, nic. Dla mnie to naprawdę dużo. Bo ja liczyłem, że tak będzie około stu i tyle, no i nikt nie będzie mnie oglądał, no bo takie mam beznadziejne filmiki, nie ma co robić, no to nagrywam. Ale że czterysta, około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, no to zrobię specjalne dziesięciu widzów. Niespodzianka będzie. No i co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Odcinki teraz będą krócej, bo nie, co ja gadam? Nie, jest późno godzina, nie wiem co chcę powiedzieć. Więc tak, podziękowania, no i naprawdę dziękuję za... Naprawdę, nie, nie sądziłem, że mi się to uda. Chyba zacząłem od dwudziestego pierwszego czerwca nagrywać. No, minęło z trzy cztery miesiące i już siedem widzów, no to jestem w miarę szczęśliwy, no. Co pora... Co? No. <sighs> Fajnie mieć widzów. Napiszcie w komentarzach, co chcielibyście, żebym nagrywał. Nie. Widać mnie, mama, nagrywam. No kurde, na YouTube to pójdzie. <laughs> No ale mamusia przyszła do, do, do pokoju. No. Moja mama trzyma kciuki za mnie. Dzięki. No, dzięki. Więc cieszę się bardzo i komentujcie, subskrybujcie, piszcie, co chcielibyście, um, jaką grę rozpocząć w następnym odcinku i no, żeby, żeby mi działała. Napiszcie po prostu w komentarzach. No, to trzymajcie się, do zobaczenia, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i trzymajcie się. Cześć!